Dzień dobry kochani, witam w gustownym gotowaniu. Dzisiaj przyrządzimy przepyszne podudzia kurczaka nadające się na imprezkę, na przegryzkę, do piwka, a nawet czegoś mocniejszego. Zapraszam do wspólnego gotowania. Zaczniemy od doprawienia naszego podudzia. Tutaj mam około osiemdziesiąt deko. Mała łyżeczka soli, łyżeczka płatków chili, pół łyżeczki czosnku, pół łyżeczki papryki wędzonej, pół łyżeczki papryki słodkiej i pół łyżeczki majeranku. Dwie łyżeczki keczupu naszego ulubionego, łyżeczka sosu barbecue i łyżeczka miodu. Wszystko razem dokładnie mieszamy. Rękoma, nie bójmy się ubrudzić. I tak przygotowane podudzia wsadzamy do lodówki na minimum godzinkę czasu. Nasze pałeczki już się pięknie zamarynowały. Ja trzymałem je osobiście półtora godziny w lodówce, ale oczywiście im dłużej, tym lepiej. Godzinka to jest taki plan minimum. Wsadzamy nasze podudzia do mikrofali beztłuszczowej i ustawiamy mikrofalę na dwieście stopni dziesięć minut.
Po upływie dziesięciu minut wyciągamy nasze podudzia, obracamy je delikatnie, żeby się nie oparzyć. I spryskujemy je delikatnie olejem. Wstawiamy z powrotem do naszej frytkownicy i ustawiamy na dwadzieścia minut, temperatura dwieście stopni. Nasze podudzia już są gotowe. Spójrzcie sami, jak przepięknie wyglądają. Za chwilę widzimy się na degustacji. Nasze podudzia prezentują się pięknie. Jestem ciekaw, jak smakują. Są ostre, a zarazem słodkie, dzięki temu miodu, który dodaliśmy. Są naprawdę idealne. Jeżeli podobał się Państwu mój odcinek, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, łapki w górę i do zobaczenia niebawem.